Cześć, CarDoktor. Chciałem Wam taką ciekawostkę dzisiaj pokazać. Trafił do nas na serwis taki ciekawy samochód B M W X sześć, oznaczeniem cztery zero, trzylitrowa benzyna, trzysta trzydzieści trzy konie mechaniczne. Auto jest z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Klient zrobił teraz piętnaście tysięcy osiemset jeden kilometrów. Według zaleceń producenta wymiana oleju w tym aucie ma być co trzydzieści tysięcy kilometrów. Całe szczęście, że klient jest bardzo mocno świadomy. Po konsultacji z nami wymieniamy teraz olej przy przebiegu piętnastu tysięcy kilometrów. Czy warto czekać do trzydziestu tysięcy zalecanych przez producenta? Zwłaszcza że klient jeździ po mieście tym samochodem. Pokażemy Wam, co się dzieje z olejem po piętnastu tysiącach kilometrów. A wnioski to sami wyciągniecie. Pacjent ma przejechane tylko piętnaście tysięcy osiemset sześć kilometrów. Po uruchomieniu silnika pokazuje się bardzo ciekawy komunikat. Przegląd w serwisie za osiemnaście tysięcy kilometrów. Czy to oznacza, że pierwsza wymiana oleju w silniku powinna być przy przebiegu niecałych trzydziestu czterech tysięcy kilometrów? Czy może się mylę? Teraz dostajemy się do filtra oleju. Zobaczymy, w jakim stanie jest filtr oleju po przebiegu piętnastu tysięcy kilometrów. Dobra, zrobimy sekcję zwłok. Otwórz go, Janku. No, ciekawy jestem, czy znajdziemy jakiekolwiek opiłki metalu. Ciekawe, jak ten silnik się dociera. Czy będzie wszystko w porządku.
A jak strona zewnętrzna wygląda?
O, pojawiły się.
Mamy, mamy opiłki. Bardzo ładnie. Dobrze, mamy rozłożony filtr oleju. Powiedz mi, Janku, czy coś ciekawego znalazłeś w naszym filtrze oleju?
No jak na piętnaście tysięcy kilometrów, no to jest trochę sporo tych opiłków. I tak jak tu widzimy, nie?
Niesamowita sprawa.
Aż się świeci.
Niesamowicie się błyszczą. Teraz ciekawy temat. Co ile byłoby opiłków przy przebiegu kolejnych piętnastu tysięcy kilometrów? Dobra, jesteśmy już po całej operacji. Olej mamy zlany, filtr oleju zdemontowany, łącznie ze zrobioną, zrobieniem sekcji zwłok w tym filtrze. Pytanie mam do Ciebie, Janku, tak. Co żeśmy z tego silnika zlali? Jak to Ci się podoba?
No olej generalnie po piętnastu tysiącach yy, przebiegu wygląda bardzo źle, ciemny, ale najciekawsze, co znaleźliśmy w filtrze.
Pokaż, co, co ciekawego znalazłeś?
W filtrze znaleźliśmy po rozebraniu filtra opiłki i tych opiłków jest tu naprawdę sporo.
Co się zdarzy z silnikiem, jakbyśmy jeździli z takimi opiłkami w układzie olejowym? Czy to przyspieszy nam zużycie silnika, czy wydłuży?
No, na pewno przyspieszy zużycie tego silnika.
Dobra. Producent tego samochodu przewiduje interwał wymiany oleju co trzydzieści tysięcy. Zwłaszcza że klient eksploatuje go w trybie miejskim, czasami mieszanym. Jak ty był, byłbyś właścicielem tego auta, to co ile byś wymieniał olej?
Jakbym był właścicielem tego auta, wolałbym wymienić co dziesięć tysięcy i zapobiegać takich rzeczy.
Wybór należy do Was. Możecie serwisować samochód tak, jak to przewiduje producent, czyli przegląd auta co trzydzieści tysięcy z wymianą oleju lub wymieniać go częściej, w zależności od tego, jakie pokonujecie y, odcinki. W mojej ocenie trzydzieści tysięcy to jest dużo, dużo za długi okres czasu. I pamiętajcie, jeżeli jeździcie w trybie miejskim, czasami mieszanym, skracajcie interwał wymiany oleju do piętnastu, nawet do dziesięciu tysięcy kilometrów. Maksymalnie wydłuży Wam żywotność tej jednostki napędowej. Nie okaże się, że trzy wymiany oleju co trzydzieści tysięcy wymienicie, a przed czwartą trzeba będzie wy-, wykonać wymianę oleju razem z silnikiem, bo korba się obróciła. Cześć.